Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Otwieramy sobie pierwszy list apostoła Piotra i w pierwszym rozdziale czytamy od wersu trzeciego. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Ten pierwszy werset mówi nam o tym, że niemożliwe w Jezusie Chrystusie stało się możliwe. Los człowieka, który do tej pory był, można powiedzieć, zdeterminowany przez grzech i przez wyrok śmierci, który na każdym człowieku spoczywał, ten los człowieka został odwrócony. Kluczem do zmiany było zwycięstwo Jezusa Chrystusa nad śmiercią, czyli powstanie Jezusa Chrystusa z martwych. Drodzy bracia i siostry, jeśli by Jezus Chrystus nie powstał z martwych, to cała nasza wiara jest po prostu śmieszna, niepoważna i wszystko, co robimy, w ogóle nie różni się od tego, co robią takie czy inne religie. Chrześcijaństwo, jego prawdziwość, jego moc opiera się na zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Nieco to inny temat, ale powiem, że zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest jednym z najlepiej udokumentowanych wydarzeń starożytności. Więc jeśli ktoś podważa prawdziwość informacji o zmartwychwstaniu Chrystusa, to właściwie może wszystko, co dotyczy starożytności, wrzucić do pieca, ponieważ nic nie jest prawdą, jeśli oczywiście podważymy zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Dla nas to, co najważniejsze, brzmi w następujący sposób. On nas odrodził ku żywej nadziei przez zmartwychwstanie, czyli zwycięstwo Jezusa Chrystusa nad śmiercią. To, czego człowiek nie posiadał i to, czego nie posiadają dzisiaj ludzie niewierzący, to nadzieja. Nie mają nadziei. Nie mają nadziei na zmianę swojego losu. Nawet jeżeli są w stanie zmienić w krótkim terminie coś w swoim życiu, wyjechać na wczasy, wziąć ślub, zbudować dom, to tak naprawdę to wydarzenie nic nie zmienia w ich życiu, co najwyżej sprawia, że przez pewien krótki okres czasu dokonuje się w ich życiu jakaś zmiana, oczywiście powierzchowna, ale nadziei na gruntowną zmianę nie ma, bo być nie może. W Jezusie Chrystusie zmartwychwstajemy. Oczywiście rozumiemy, że zmartwychwstajemy przez wiarę. Musimy uwierzyć Jezusowi Chrystusowi. Zmartwychwstajemy, jak mówi czwarty werset, do dziedzictwa, które jest nieskalane, nieprzechodzące, nieprzechodnie, nieznikome, zawsze świeże. Ono jest zachowane dla nas w niebie. Boże obietnice zawsze są prawdziwe. Boże obietnice są niezależne od tego, co dzieje się na tym świecie, co dzieje się w naszym życiu. Są niezależne od naszych zachowań, są niezależne od czegokolwiek. Bóg, jeżeli coś powiedział, to jest to nienaruszalne. I do takiej właśnie rzeczywistości Bóg nas odrodził w Jezusie Chrystusie, o ile uwierzyliśmy. Piąty werset powiada, że jesteśmy przez Boga, Jego mocą strzeżeni. Strzeżeni. Oczywiście, jeśli wierzymy, to się powtarza. Jeśli wierzymy w ten ratunek, który został przygotowany dla nas w czasie ostatecznym. Czas ostateczny to oczywiście czas od momentu, kiedy przyszedł Chrystus po raz pierwszy, aż do chwili, kiedy przyjdzie po raz drugi. W tym właśnie czasie objawia się to zbawienie, ten ratunek, który Bóg przygotował dla tych, którzy uwierzą. Szósty wers powiada więc: weselcie się, radujcie się, pomimo że na krótko możecie, jeśli trzeba, być zasmuceni różnorakimi doświadczeniami. To oczywiście jest możliwe i tak rzeczywiście czasami się dzieje. Ale wtedy nasza wypróbowana wiara okazuje się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane. A wszystko ku chwale, czci i sławie, która się objawi w Jezusie Chrystusie. Jego właśnie miłujecie, chociaż Go nie widzieliście. Wierzycie w Niego, choć Go teraz nie widzicie, i weselicie się radością niewysłowioną i chwalebną, osiągając cel wiary, czyli zbawienie dusz. Drodzy bracia i siostry, Biblia nie mówi nam, że staramy się osiągnąć, ale że osiągnęliśmy cel wiary, cel naszej wiary. Co jest celem naszej wiary? Celem naszej wiary jest zbawienie.
Celem naszej wiary nie może być niewiadoma. Celem naszej wiary nie może być sytuacja, w której my nie wiemy, co nas czeka, my nie wiemy, dokąd idziemy, my nie wiemy, co się z nami stanie, kiedy z tego świata odejdziemy. Ludzie, którzy tak myślą, nie są wierzący, bo być nie mogą wierzącymi. Celem naszej wiary jest zbawienie, ratunek, jaki mamy w Jezusie Chrystusie. Jeśli więc wierzę Jezusowi Chrystusowi, to moja wiara osiągnęła cel. Jeśli nie wierzę Jezusowi Chrystusowi, nie wierzę w zbawienie, które On mi daje z łaski, to albo wiary nie mam, albo moja wiara jest absolutnie niedojrzała i nie osiągam celu tej wiary. I jestem tak naprawdę w punkcie wyjścia. Nie dajmy się oszukać. Nie dajmy się zwieść, ponieważ człowiek, który mówi, że wierzy, ale nie wie, co dzieje się w jego życiu duchowym, nie jest świadomy Bożych błogosławieństw, nie wie, co stanie się z nim po śmierci, w co wierzy? W co wierzy? Ktoś powie, no wierzy Jezusowi Chrystusowi, ale pytanie, w co? Co to znaczy, że wierzysz Jezusowi Chrystusowi? Musisz wierzyć w to, co On powiedział. Inaczej Mu nie wierzysz. A On powiedział, że ten, który Mu uwierzy, nie zostanie wyrwany z Jego ręki. Oczywiście to nie jest jedyna rzecz, którą powiedział, ale jeśli mówimy o celu naszej wiary, czyli zbawieniu duszy, no to właśnie to zostało powiedziane. Nikt nie wyrwie ciebie z mojej ręki, jeśli mi uwierzyłeś. Ja jestem twoim zabezpieczeniem. Ja jestem fundamentem, na którym stoisz, mówi Jezus Chrystus. Ktoś, kto nie może tak powiedzieć, nie jest wierzący. Może próbuje być wierzący. Może nawet nie wie, że ma prawo tak uwierzyć, bo go przekonano, że nie ma takiego prawa. Wielu katolików twierdzi, że oni nie wiedzą, co się z nimi stanie po śmierci. Ci najbardziej odważni twierdzą, że pójdą do czyśćca, który nie istnieje, tak nawiasem mówiąc, więc gdzie pójdą? Ale nie ośmielają się powiedzieć, że oni są zbawieni, bo religia, w której tkwią, zabrania im tego. Nie wolno im tak powiedzieć. A więc w co wierzycie, ludzie? Jakie ma znaczenie dla was, że Chrystus powstał z martwych, skoro w przypadku, który was dotyczy, nie wygląda na to, że pokonał śmierć? Wy nadal tkwicie w śmierci i to jest bardzo smutne, ponieważ jest wśród was wielu porządnych ludzi i wielu ludzi, którzy szczerze kochają Chrystusa. Dlaczego dajecie się okradać? Dajecie się okradać przez religię. Ale dzisiaj mogliśmy przeczytać Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas, tryb dokonany, ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Co ciekawe, słowo błogosławiony, które znajdujemy w tym miejscu, to greckie evlogitos. Evlogitos to jest trudne słowo do przetłumaczenia i właśnie tłumacz tutaj, wstawiając słówko błogosławiony, udowodnił to, że jest to trudne, bo chyba najlepiej byłoby powiedzieć nieustannie wysławiany. Nieustannie wysławiany. Za co miałby być Bóg nieustannie wysławiany, skoro nie zbawił nas, skoro nie dokonał żadnego szczególnego dzieła? Za co miałby być wysławiany nasz Bóg, skoro ja nie wiem, dokąd idę, nie wiem, co się ze mną dzieje? Za co miałbym go wysławiać? Przecież wygląda na to, że dalej jestem w śmierci. Zanim zaczniemy krytykować, zastanówmy się, w co wierzymy, komu wierzymy, jaki jest cel naszej wiary, dokąd zmierzamy. Niech nas Bóg błogosławi. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.